Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy gra już od 33 lat. Razem z mBankiem i jego klientami łączymy technologię i ludzkie dobro. Jesteśmy jak dobrze działająca machina.
Po pierwsze, kliknij raz serce w aplikacji. mBank to miliony klientów. Im więcej osób kliknie, tym więcej mBank przekaże od siebie na cel 33. finału. Po drugie, możesz zrobić własną wpłatę. Każda kwota ma znaczenie.
Technologia mBanku pomaga pomagać. Razem stworzymy coś wielkiego. Gramy razem!
Y qué bueno volar, y qué bueno vivir, y qué bueno cuando tú me miras y me dices que sí. Y qué bueno volar, y qué bueno vivir.
Chrupiący wafelek wypełniony delikatnym orzechowym kremem i oblany aksamitną mleczną czekoladą. Kinder Bueno. Spraw, by chwila była bueno.
Teraz prędzej, bardziej, więcej tempa mi.
Łączmy się szybciej. 5G bardziej. Teraz w T-Mobile Realme 12 5G aż o 300 zł taniej.
Tifon. Tifon. Kary. Tifon. Tifon. Złoty. Złoty. Tifon. Tifon. Kary. Kary. Tifon. Tifon. Złoty. Tifon.
Liczy się tylko on.
To najtańsza niedziela w Biedronce i okazje jeszcze bardziej gorące.
Tylko w tę niedzielę polskie pomidory malinowe układane na wagę jedynie 16,99 za kilogram. Do tego schab wieprzowy bez kości pakowany próżniowo Kraina Mięs tylko 8,45 za kilogram po wyświetleniu oferty w aplikacji. Oraz parówki z szynki Kraina Wędlin 250 gramów jedynie 2,69 za opakowanie przy zakupie dwóch. I to dobre powody, by po najlepsze niedzielne promocje iść do Biedronki.
Muszę zmienić telefon.
Musisz zmienić telefon.
Musisz? Przenieś numer do Plusa. Teraz Samsung Galaxy A16 5G 50% taniej. Plus.
Znowu cię coś rozkłada.
Oby nie skończyło się antybiotykiem i zwolnieniem.
To pewnie infekcja wirusowa. Weź Neozinę Forte.
Neozina Forte?
Tak. Wirusy są najczęstszą przyczyną infekcji, a Neozina je zwalcza. Dzięki temu infekcja może nie przekształcić się w bakteryjną i antybiotyk nie będzie w ogóle potrzebny.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
O, a ty nie na zwolnieniu? Przecież biorę Neozinę Forte.
Neozinę Forte. Przeciwko wirusom, przeciwko infekcji.
Wywiązaliśmy się z obietnicy.
Lidl najtańszym sklepem spożywczym.
Lidl.
Najtańszy.
Lidl prowadzi. W 2024 roku wielokrotnie udowadnialiśmy, że Lidl jest najtańszy. Potwierdziły to liczne zestawienia koszyka faktu oraz badania ASM SFA. Mieliśmy najtańszą wyprawkę szkolną, a do tego w całej Polsce takie same ceny.
I niziutkie zehej!
Jednak najlepszym dowodem na to są wasze wybory.
Zakupy robię w Lidlu.
W tym roku ponownie zadbamy o to, aby oferować wam jak najniższe ceny. Zakupy robię w Lidlu.
Grypa. Nie chcę się męczyć. Biorę Gripex, który działa na wszystkie te objawy. Gripex działa. I ja działam. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Niedrożność zatok w przeziębieniu? Działam i biorę nowość. Gripex Hot Intense. Gripex Hot Intense udrożnia zatoki maksymalną dawką składnika. A ja mogę odetchnąć intensywnie. Nowość. Gripex Hot Intense. Działam.
Jeżeli buty wychodzą z mody szybciej niż ze sklepu, ups, to albo odchodzi się od butów, nie sądzę. Albo czas otworzyć sklep w internecie. Sprzedaż i reklama w internecie. Home.pl, własna strona to dopiero początek.
Ibuprom Max Sprint uderza w ból ze swoją maksymalną szybkością.
A kiedy ból mnie nie ogranicza, lecę robić swoje.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
A Anna Mucha czego słucha?
U mnie leci hit za hitem.
Ja mam hit. Wyprzedaż Play! Teraz smartfony 5G do 50% taniej w ofercie z abonamentem.
Co jeszcze na playliście?
Samsung Galaxy A55 5G. Oh yeah, yeah, yeah!
Przebojem skradł mi pan serce.
Przejdź do Play i skorzystaj z noworocznej wyprzedaży. Teraz Samsung Galaxy A55 5G do 50% taniej, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Takie oferty warto mieć na oku.
Nawet na muszce.
Czy wiesz, co zrobi dla Ciebie Philips Ovi Smart 2.0? Ulubiony obiad szybciej niż zwykle. Zdrowe śniadanie na ostatnią chwilę. Pyszną niespodziankę. Nawet bez okazji. Odkryj technologię Rapid Combi Air i gotuj różnorodnie. Philips Ovi Smart 2.0 zrobi Ci każdy dzień.
Tik-tak. Weź to na świeżo. Sięgnij po delikatną świeżość i unikalny smak w 100 warstwach, który nakręca Twoją pozytywność. Tik-tak. Na świeżo, na pozytywnie.
Kiedy chcesz powiedzieć, jak bardzo ją kochasz, ale nie ma cię obok, powiedz Raffaello. Migdał zatopiony w kremowym nadzieniu i otoczony wiórkami kokosa. Raffaello. Więcej niż 1000 słów.
Lidia.